Dzięki tej prezentacji dowiesz się, jak łatwo możesz zostać klientem Alior Banku przez internet. Na początek wejdź na stronę www.aliorbank.pl i wybierz interesujący Cię rodzaj konta. Kliknij przycisk Złóż wniosek i wypełnij formularz, wprowadzając swoje dane. Pierwszy krok to wybór sposobu podpisania umowy. Jeżeli cenisz sobie wygodę i chcesz podpisać umowę w wybranym przez Ciebie miejscu lub w Twojej okolicy nie ma placówki Alior Banku, wybierz kuriera. Jeśli preferujesz osobisty kontakt z doradcą bądź zależy Ci na czasie, możesz podpisać umowę w oddziale Alior Banku. Wniosek będzie wtedy krótszy i od razu po jego wysłaniu możesz udać się do naszej placówki. Jeżeli jesteś posiadaczem konta w innym banku, możesz skorzystać z możliwości potwierdzenia umowy przelewem. To najszybszy i najwygodniejszy sposób założenia konta. W pierwszej kolejności zobaczmy zatem, jak wygląda proces w tym przypadku. Przede wszystkim przygotuj swój dowód osobisty, gdyż we wniosku niezbędne jest podanie takich danych jak numer dokumentu tożsamości i numer PESEL. Bezpośrednio po wypełnieniu wniosku na podany w nim adres e-mail zostanie wysłana wiadomość z przydzielonym numerem rachunku. Po zakończeniu procesu zakładania konta będzie to numer Twojego rachunku w Alior Banku. Teraz wystarczy, że wykonasz przelew na ten rachunek ze swojego konta w innym banku. Zwróć uwagę, by kwota przelewu była zgodna z instrukcją zawartą w otrzymanej przez Ciebie wiadomości. W tytule przelewu należy natomiast podać swój numer PESEL i numer dokumentu tożsamości. Dane te posłużą do weryfikacji Twojej tożsamości, dlatego bardzo ważne jest, by zgadzały się z danymi wpisanymi we wniosku. Po otrzymaniu Twoich środków przez Alior Bank i pozytywnej weryfikacji Twoich danych otrzymasz kolejną wiadomość e-mail zawierającą zawartą umowę. Od tego momentu będziesz już mógł logować się do swojego konta w Alior Banku. Tak wygląda proces potwierdzenia umowy przelewem. Sprawdźmy, co się stanie, jeśli zdecydujesz się na dostarczenie umowy przez kuriera. Ponieważ niezbędne jest wprowadzenie takich danych jak PESEL czy numer dowodu, przygotuj wcześniej swój dowód osobisty. Po wypełnieniu wniosku Twoje dane przesyłane są do banku. Ich bezpieczeństwo zapewnione jest dzięki szyfrowanemu połączeniu. Na podstawie otrzymanych danych przygotowywana jest umowa, którą kurier przywozi na podany we wniosku adres. Aby sprawdzić poprawność danych, kurier poprosi Cię o okazanie dowodu osobistego oraz drugiego dokumentu potwierdzającego tożsamość. Umowę należy podpisać w obecności kuriera. Nie ma możliwości dosłania jej w późniejszym terminie. Ale nie przejmuj się. Kurier poczeka, aż zapoznasz się z jej treścią, a do przeczytania są tylko dwie strony tekstu. W związku z czym możesz swobodnie zapoznać się z warunkami umowy.
Po podpisaniu umowy jeden jej egzemplarz zachowujesz, a drugi kurier zawozi z powrotem do banku. W ciągu 2 dni roboczych powinieneś otrzymać od banku wiadomość SMS z potwierdzeniem aktywacji konta. Gdy Twoje konto jest już aktywne, możesz zalogować się do systemu bankowości internetowej. Aby to zrobić, wejdź na stronę Alior Banku i kliknij przycisk Logowanie. W wyświetlonym polu wpisz swój identyfikator CIF, który podany jest w umowie. Przy pierwszym logowaniu otrzymasz wiadomość SMS z banku z hasłem startowym. Po jego wpisaniu zostaniesz poproszony o zmianę hasła na własne, z którego od tej pory będziesz korzystać. Następnie uruchomiony zostanie kreator, który podpowie Ci, jak w prosty sposób założyć rachunek. Zarówno konto osobiste, jak i wiele innych produktów Alior Banku możesz zakładać samodzielnie w naszym systemie bez konieczności odwiedzania placówki. Tak wygląda proces zakładania konta w przypadku podpisywania umowy za pośrednictwem kuriera. Wypełniając wniosek o konto, możesz również wybrać podpisanie umowy w oddziale. W takiej sytuacji wpisane przez Ciebie dane przekazywane są bezpośrednio do wskazanej we wniosku placówki Alior Banku. Dlatego od razu po wysłaniu wniosku możesz udać się do niej w celu podpisania umowy. W rozmowie z doradcą koniecznie powołaj się na wypełniony wniosek internetowy, dzięki czemu unikniesz podawania ponownie swoich danych. Bankier poprosi Cię o okazanie dowodu osobistego, by sprawdzić poprawność Twoich danych. Po podpisaniu umowy jeden jej egzemplarz otrzymasz Ty, a drugi zachowa bankier. To wszystko nie powinno zająć więcej niż kilka minut. Bankier pomoże Ci także w przeniesieniu konta z innego banku oraz, jeśli zechcesz, w zamknięciu dotychczasowego. W przypadku zawierania umowy w placówce banku konto jest aktywowane w momencie jej podpisania, dzięki czemu od razu możesz korzystać z systemu bankowości internetowej. Aby się do niego zalogować, wejdź na stronę Alior Banku, kliknij przycisk Logowanie i wpisz swój identyfikator CIF podany na umowie. Przy pierwszym logowaniu otrzymasz wiadomość SMS z hasłem startowym. Po jego wpisaniu zostaniesz poproszony o zmianę hasła na swoje, którego od tej pory będziesz używać do logowania. W systemie bankowości internetowej samodzielnie wykonasz większość operacji bankowych bez konieczności odwiedzania placówki banku. Jak widzisz, założenie konta w Alior Banku jest bardzo proste i wygodne. Zapraszamy do złożenia wniosku na naszej stronie. Alior Bank. Wyższa kultura bankowości.